Cześć, cześć, dzień dobry. Bardzo, bardzo serdecznie Was witam już w zasadzie w połowie grudnia. Jestem jak zwykle w Centrum Województwa Zachodniopomorskiego. Za mną już, słuchajcie, świąteczna atmosfera w mojej małej, lokalnej społeczności. Mamy dość niską temperaturę, bo mamy mrzawkę i dwa stopnie, ale to nie przeszkadza nam, mam nadzieję Wam i mi, w wyjściu na spacer o godzinie szóstej piętnaście razem z Powerwalk, czyli z naszą ideą mówienia o zdrowiu w trakcie aktywności fizycznej. I dzisiaj przy okazji Power Walka opowiem Wam po raz drugi o tym, czym jest uważność i medytacja. Zaproponuję Wam kolejne techniki medytacyjne, które wchodzą w taki ośmiotygodniowy program treningu uważności, po to, żebyśmy mogli rzeczywiście wszyscy pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku powiedzieć, że rozumiemy nasz umysł i panujemy nad naszą uwagą. Zanim jednak zaproszę Was do takiego tradycyjnego, topowego ćwiczenia związanego z, ćwi- z trenowaniem uważności, to zrobię Wam krótkie wprowadzenie, bo ono jest niezbędne do tego, żebyście zrozumieli w zasadzie, o co mi chodzi i do czego i dlaczego, słuchajcie, Was zapraszam. A tak w ogóle to ja nazywam się Joanna Flis i będę z Wami przez cały rok w czwartki wspólnie medytowała, uczyła medytacji, rozprawiała o tym, jaka jest natura naszego umysłu i dlaczego tak, a nie inaczej, słuchajcie, funkcjonujemy. Ja nie wiem, czy nie muszę sobie Was troszkę przybliżyć i czy Wy mnie dobrze słyszycie. No dobra, to może zacznijmy od tego, że pewnie każdy z Was, e, ja też, przeżył taką historię, w którym miał wysłać maila, otworzył te, komputer, wpisał hasło, wszedł na ten komputer, po czym przejrzał mnóstwo różnych stron. Być może kupił niepotrzebne rzeczy, albo obejrzał tysiące, może nie tysiące, ale setki niepotrzebnych rolek, po czym zamknął komputer i przypomniał sobie, że w zasadzie miał zrobić coś zupełnie innego. Większość z nas ma takie doświadczenia. Takie właśnie doświadczenia związane z tym, że nasz umysł niekoniecznie z nami współpracuje. To znaczy on, wiecie, sięga po potężne narzędzie autopilota. To jest potężne narzędzie, które powstało w toku ewolucji po to, żeby nam pomóc. Ale to potężne narzędzie czasem działa przeciwko nam. Prawie każdy z nas ma taką historię, że miał pojechać w nowe, nietypowe miejsce i nagle zorientował się w trakcie drogi, że jedzie na przykład drogą do pracy, chociaż jest sobota albo niedziela. Prawie każdy z nas miał taką sytuację, że przyszedł do kuchni i już nie wiedział po co. Albo przyszedł do kuchni po szklankę wody, a wyszedł z kanapką. Mamy w większości takie doświadczenia w naszej biografii, że nasz umysł przestaje pamiętać, w zasadzie w naszym polu, w naszym polu świadomości przestaje wyświetlać się nasz cel, czyli coś, na czym nam zależało, co mieliśmy zrobić, a zaczyna się, słuchajcie, jakiś automat, tak? Jakiś automat, nad którym trochę nie mamy kontroli, trochę nie wiemy, co się dzieje. On jest bardzo podobny do automatu, który sprawia, że chodzimy bezwysiłkowo, bo nie musimy się nad tym zastanawiać, albo myjemy zęby bezwysiłkowo, albo jak macie prawo jazdy, a w większości macie, to na przykład jesteście w stanie przerzucać biegi w samochodzie, jednocześnie rozmawiając przez telefon. Czyli ten autopilot jest potężnym narzędziem, w jaki wyposażyła nas ewolucja po to, żebyśmy mogli nie zużywać aż tak dużej ilości energii. Kiedyś Wam powiedziałam na Powerwalku, że nasz, a nasza część robocza umysłu, powiedzmy taki plac zabaw, w którym my świadomie sobie myślimy, zapamiętujemy i odpamiętujemy, że ona mieści do siedmiu elementów. No to jest niewiele, tak? Czyli jesteśmy w stanie tam pomieścić odrobinę jakichś słów, odrobinę jakichś wspomnień, odrobinę jakichś celów, kiedy tego jest za dużo. Na przykład dostajemy za dużo informacji naraz, to bardzo szybko albo wyrzucamy część z tych informacji, z tej tak zwanej pamięci roboczej, no i zapominamy, nigdy już potem o nich nie pamiętamy, chyba że sobie e, przeczytamy coś jeszcze raz, albo e, czujemy taki bałagan, jakiś taki chaos, jakieś takie, słuchajcie, zmęczenie materiału, tak? E, I z tego powodu ewolucja wyposażyła nas w autopilota, żeby usprawnić nasze działanie, dlatego żeby my cały czas bylibyśmy w zmęczeniu i chaosie. To jest jeden powód, ponieważ nie jesteśmy w stanie pomieścić aż tak wielu bodźców, które nas otaczają. Zobaczcie, ja teraz idę, trzymam e, sticka, a pilnuję, żeby dość y, dobrze łapać, słuchajcie, e, kadr. Pilnuję tego, żeby dłoń, która mi marznie, zamieniała się z tą dłonią, która się aktualnie ogrzała. Myślę o tym, co mam wam opowiedzieć i trzymam się jakiegoś scenariusza w głowie, słuchajcie, który mam. A czemu to mi się lampka wyłączyła? Myślę o tym, co mam powiedzieć i trzymam się scenariusza, który mam, słuchajcie, w głowie. Do tego jeszcze rozglądam się dookoła siebie. Jak widać, teraz mnie atakują kosmici. <laughs> Do tego roz-, rozglądam się dookoła siebie. E, przechodzę przez ulicę. Idę też w wyznaczone sobie miejsce. Patrzcie, ile ja, iloma operuję naraz celami, e, do których zmierzam.
No i nasz umysł właśnie wyposażony jest w autopilota, co znaczy, że ja część z tych rzeczy robię zupełnie nieświadomie. Zupełnie nieświadomie zmierzam w kierunku starego boiska, zupełnie nieświadomie zamieniam sobie tego sticka z ręki na rękę, zupełnie nieświadomie, acz trafnie przechodzę przez ulicę, mijam przechodniów, mówię ludziom dzień dobry, z którymi się znam. Część z tych rzeczy zostaje odbarczona przez autopilota. To jest jeden z powodów. Drugi powód jest taki, że choćbyśmy byli pod wielkim wrażeniem naszego umysłu, ja też jestem pod wielkim wrażeniem naszego umysłu, to jednak on ma taką swoją przypadłość polegającą na tym, że jest w stanie skupić się naraz tylko na jednej rzeczy. Nasza fantazja o multitaskingu, pamiętacie, był taki, taki bardzo popularny trend, że jesteśmy multitaskingowi, możemy robić wiele rzeczy naraz. Była w, było w tym trendzie odrobina prawdy, bo my oczywiście no, jesteśmy multitaskingowi. Co to dla nas oznacza? To oznacza, że możemy e, przerzucać się bardzo szybko naszą uwagą z różnych treści, co nie oznacza, że podtrzymujemy światło uwagi naraz na e, wielu tych treściach. To raczej oznacza, że my się przerzucamy z miejsca na miejsce naszym światłem uwagi w taki sposób, który pomaga nam mniej więcej ogarnąć wiele treści naraz. Nie, nie jesteśmy multitaskingowi. Możemy albo skupić się bardzo wyraźnie na jednej treści, albo dość szybko używać tak zwanej przerzutności uwagi. Chyba nie naładowałam lampki tak jak trzeba. Przerzutności uwagi, żeby ogarnąć swoim umysłem wiele, słuchajcie, rzeczy naraz. I to jest powód, dla którego ewolucja nie tylko stworzyła autopilota, ale być może go z nami zostawiła. Autopilot odpowiada za to, że możesz stworzyć jakiś nawyk. Odpowiada za to, że możesz mieć więcej energii do robienia rzeczy nowych, ponieważ stare wydają ci się prostsze. Jedziesz na tym pilocie. <clears throat> Autopilot jest naszą potężną bronią. Ale jest też naszą przeszkodą, dlatego że w tym autopilocie mamy wgrane różne, różne programy. Na przykład możemy mieć wgrać taki program, wgrany taki program, że jak wchodzimy do kuchni, to otwieramy lodówkę. I wtedy możemy mieć kłopot, bo za każdym razem, kiedy idziemy do, do kuchni, no właśnie, to wchodzimy do lodówki, tak? Możemy mieć też taki ogromny kłopot, że za każdym razem, kiedy widzimy telefon, to odpalamy Instagram. To jest jeden z powodów, dla których ludzie zaczynają się uzależniać na przykład od pewnych aplikacji albo od pewnych rutynowych zachowań. Zachowania nawykowe są ze sobą splecione w takim <clears throat> bardzo <clears throat> Subtelny sposób tworzą taką subtelną tkankę, <coughs> przepraszam Was, akcji i reakcji na różne bodźce. Okazuje się, że taki bardzo zwykły bodziec, tak, który teoretycznie nie powinien być nośnikiem żadnego cyklu zachowań, potrafi nas zaprosić do całego automatycznego zachowania. Na przykład skrzyżowanie, na którym zawsze skręcamy w prawo, bo jedziemy do pracy, ono będzie wyzwalaczem tego ruchu skrętu w prawo, mimo że jedziemy w zupełnie innym kierunku. Telefon właśnie będzie cyklem, który nas zaprasza do tego, żebyśmy przejrzeli wszystkie media społecznościowe, chociaż mieliśmy skupić się na pracy. Te automatyzmy, jeżeli wykorzystujemy je świadomie, czyli jeżeli mamy wgląd w to, z czego jest zbudowany nasz autopilot, w pewnym sensie budujemy tego autopilota bardzo świadomie. Wybieramy, które rzeczy chcemy zautomatyzować, co nam się z czym kojarzy. Przerywamy te cykle reakcji, które nam nie służą. Wtedy ten autopilot może być naszym dużym dobrodziejstwem. Najczęściej jednak autopilot robi z nami co chce, utrwala te zachowania, które po prostu pojawiają się najczęściej, wcale nie te, na których nam zależy najbardziej. I to jest nasz ogromny problem. I tutaj wkracza wielkimi krokami, słuchajcie, właśnie trening uważności, czyli ta metoda, która pozwala ci na to, żeby w każdym momencie, w którym zależy ci na uważnym działaniu tu i teraz, wychylić się spoza swojego autopilota, czyli tego utrwalonego, słuchajcie, działania, wychylić się spoza tego autopilota i zobaczyć, co jest tu i teraz, nie wchodząc automatycznie w autopilota. Jest taka, takie ćwiczenie, które pomaga nam w ogóle zobaczyć, co to znaczy wychylić się spoza autopilota i co to oznacza, że on nam przysłania, słuchajcie, no bardzo dużą część naszych doświadczeń. On sprawia, że mamy trochę takie zamknięte oczy i uszy na mnóstwo różnych rzeczy. To jest ćwiczenie klasyczne dla miłośników mindfulness i uważności, ale ja Was do niego zaproszę, bo nie da się zacząć przygody z uważnością i medytacją bez tego ćwiczenia. Patrzę, gdzie by tutaj z Wami teraz pójść. Idziemy teraz tyłami, słuchajcie, mrówki. To ćwiczenie nazywa się ćwiczeniem rodzynki. Dla wielu osób na początku jest mało atrakcyjne, a potem okazuje się, że wow, ono jest jednak otwierające. To ćwiczenie wykonujemy raz. Jeden, jedyny raz, kiedy macie trochę czasu dla siebie. To może być spacer. Kiedy macie trochę czasu dla siebie, wiecie, że tam będziecie mieć dziesięć na przykład minut czy piętnaście minut. I możecie sobie to ćwiczenie zrobić po to, żeby się otworzyć na nowy sposób postrzegania świata. Bierzesz sobie taką małą e, rodzynkę. Nawet tak nie lubisz rodzynek i jesteś fanem sernika bez, to bierzesz sobie taką małą rodzynkę I próbujesz zjeść ją w sposób inny niż zawsze. Znaczy, ty jesz tradycyjnie, oczywiście używasz jamy ustnej, <laughs> języka i zębów, ale próbujesz zjeść ją świadomie. Czyli najpierw tę rodzynkę zaczynasz oglądać, przyglądać się, bo wiecie, ile się je rodzynkę? No sekundę, tak? To jest maksymalne spektrum doświadczeń, które przy rodzynkach mamy. A teraz ty się maksymalnie przyglądasz tej rodzynce. Wkładasz ją do ust, badasz jej fakturę, wąchasz w ogóle tę, tę rodzynkę przed włożeniem ją do ust. Wkładasz ją do ust, zaczynasz sprawdzać jej fakturę. Sprawdzasz, jak to jest zacząć gryźć tę rodzynkę. Sprawdzasz, co dzieje się z jej fakturą pod naporem śliny, która się pojawia w twoich ustach. Sprawdzasz, jaki jest smak tej rodzynki, to znaczy, czy ona jest słodka, a może jednak poza słodyczą jest tam jeszcze jakiś inny repertuar smaków, których ty dotychczas nie zauważyłeś, nie zauważałaś, tak? Czyli sprawdzasz, czy ona jest słodko-kwaśna, słodko-cierpka, może słodko-gorzka, może w niektórych miejscach jest słodka, w niektórych jest gorzka. Rodzynka jest też bardzo ciekawa, ponieważ jak ją zaczynasz jeść, to ona jest maksymalnie twarda jak na rodzynkę, ale z czasem jej konsystencja bardzo ulega zmianie w ustach, więc badasz to. Sprawdzasz, co się dzieje też z swoim, swoją śliną wtedy, kiedy badasz. Jakie jest spektrum twojej przyjemności. Czy ta przyjemność w trakcie jedzenia tej rodzynki narasta, czy maleje, jaki to jest rodzaj przyjemności, jakie myśli się pojawiają, ale nie podążamy za myślami. No i teraz to, co robisz dalej, to próbujesz tę rodzynkę jeść najdłużej, jak potrafisz i delektować się tym momentem. A potem sprawdzasz, ile ci to czasu zajęło, jakie, mia- jakie masz refleksje, doświadczasz właśnie bezpośrednio, czym jest wyjście poza automatyzm. To jest w ogóle wyjście poza całą taką ramę, która sprawia, że wielu rzeczy my nie zauważamy. Jak mamy na przykład skłonność do takiego automatycznego, szybkiego, bezrefleksyjnego jedzenia, a często mamy, no bo wiecie, jemy w biegu, w pośpiechu, nie przy stole, czasami nie mamy na to czasu, to nasze jedzenie właśnie wygląda trochę bardziej jak połykanie niż jak delektowanie się. I powrót do tego delektowania się dla wielu osób, które mają kłopot z kompulsywnym jedzeniem, będzie dobrym sposobem trenowania właśnie między innymi, słuchajcie, uważności, tak? Czyli tej metody, która pozwala nam yy, wyjść poza automatyzmy i budować jakiś nowy stosunek ze światem. I to jest pierwsze ćwiczenie. To jest ćwiczenie, które rozpoczyna proces, tak? Ono ci pokaże, <laughs> ile ty potrzebujesz, już zaraz będzie jasne, bo zbliżamy się z powrotem do choinki, ile ty potrzebujesz uwagi, ile ty potrzebujesz takiej cierpliwości, ciekawości, nowej perspektywy. Ile razy ty się potrzebujesz wychylić poza dotychczasowy schemat, żeby być tu i teraz i doświadczyć tej chwili, w której się to wszystko dzieje w pełni.
Potem, żeby zakotwiczyć ten nowy sposób bywania w świecie. Bo ja was nie zachęcam do tego, żebyście wy teraz od dzisiaj każdy posiłek w ten sposób uważnie jedli. Myślę sobie, że i wy, i otoczenie by z wami zwariowało, gdybyście każdą rodzynkę jedli przez dziesięć minut, tak? Myślę, że właśnie automatyzmy są bardzo potrzebne, bo możemy zjeść rodzynkę i żyć dalej. Ale spróbujcie zakotwiczyć się tę uważność, tak? Już wiecie, czym jest uważność. Będziecie wiedzieli, czym jest uważne bycie w świecie, czy to jest bycie poza autopilotem, z takimi właśnie otworzonymi oczami i uszami na świat. Wtedy robicie przez cały tydzień praktykę kotwiczącą. Wybierasz sobie jakąś jedną sytuację życiową. To może być mycie naczyń, to może być przechodzenie przez próg między kuchnią a pokojem, to może być mycie zębów, to może być poranny spacer. To jest świetne narzędzie do tego, żeby zakotwiczyć nowy sposób bycia w świecie. I próbujesz, za ka- ale za każdym razem, kiedy jesteś w tej sytuacji, otworzyć się na tę sytuację i przeżyć ją w sposób uważny. Za każdym razem, kiedy łapiesz szczoteczkę, przypominasz sobie o tym, że chcesz się wychylić poza dany schemat, czyli poczuć smak mięty, zbadać naturę tej szczoteczki, zobaczyć, jak to jest, kiedy myjesz zęby, kiedy czyścisz język, co się dzieje z twoimi nozdrzami, kiedy właśnie pojawia się um, zapach mięty, jeżeli masz miętową e, pastę do zębów. Co się zmienia w ustach, kiedy kończysz myć zęby. Czy wybierasz sobie jakąś, oby nie za dużo, słuchajcie, to jakiś szał jest, widzę od rana przy choince. Wybierasz sobie, oby nie za dużo, bo ci się znudzi i się rozproszysz. Wybierasz sobie jedną, maksymalnie dwie sytuacje swoje życiowe, które się powtarzają raczej codziennie i próbujesz je przeżywać w sposób uważny. Teraz to, co ważne, to żeby przypilnować tego momentu, kiedy zaczynasz to robić i sobie przypominasz, że ojej, miałam badać naturę e, mojej, mojej uważności, miałam być w innym stanie skupienia, miałam być wszystkie ręce na pokład, tak? Miałam tę sytuację, de, tą sytuacją się delektować. Trochę to jest takie słowo, które jest bliskie tego ćwiczenia, które wykonujemy, czyli uczymy się na nowo rozpoznawać moment, w którym świadomie delektujesz się jakąś sytuacją, a nie oddajesz ją w ręce autopilota, który cię przez tę sytuację poprowadzi. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że rozbrojenie tego mechanizmu i odkrywanie tej sytuacji, w której my przejmujemy władzę nad naszym działaniem i świadomie budujemy autopilota, to jest też pierwszy krok, po pierwsze, do tego, żeby być bardziej uważnym, a po drugie, żeby przejąć trochę świadome działanie nad tym naszym autopilotem, czyli zaprogramować sobie, co ja chcę oddawać w ręce tego autopilota. To znaczy, które części mojego życia są bardzo dobrze zautomatyzowane i ten autopilot mi służy, a które mnie ograbiają z obecności, z aktywnego słuchania innych ludzi, z aktywnego rozwiązywania problemów, z bycia na spacerze, z bycia na plaży, z obcowania z przyrodą. Kiedy ja wykonuję mój spacer w sposób automatyczny, pyk, przeszłam, wróciłam, pyk, zegareczek, ile kroków, trzy tysiące porannych kroków, hmm, okej, śniadanko i do pracy. A kiedy ja rzeczywiście uczestniczę w tak zwanym spektaklu, tak zwanym życiem, czyli wychylam się spoza tej mojej y, przestrzeni pełnej nawyków, wychylam się i jestem. Jestem i dziwię się temu, co jestem. Jestem ciekawa tego, co tutaj jestem, co tutaj jest. Mam jak naturę dziecka, które ciągle zadaje pytanie, dlaczego? Dlaczego jest tak? Jak jest w ogóle? Co to dla mnie oznacza? Możecie się zorientować, że pomijacie bardzo, bardzo dużo rzeczy w swoim życiu. No i tym zaproszeniem, słuchajcie, muszę tutaj przejść, bo tutaj jest jakiś taki chaos już. Jak widzicie, jak jest bardzo dużo bodźców, to już bardzo ciężko nawet na autopilocie pojechać. Więc wam tu cyk, tu widzę poranna dostawa do domu dziecka. I tym ćwiczeniem zapraszam Was do całego tygodnia pracy, słuchajcie, ze sobą. To jest ćwiczenie otwarcia. Jedno z podstawowych, które często rozpoczyna trening uważności, w którym ludzie biorą udział. Pamiętajcie, że to, co tutaj robimy, nie jest takim profesjonalnym treningiem uważności. Raczej wybieram dla Was elementy różnych ćwiczeń, których się używa do tego, żeby zbudować sobie solidną bazę do mindfulnessu, ale mimo wszystko zapraszam Was do regularnej pracy, bo się nic samo, słuchajcie, nie zrobi. I jak Wy nie wprowadzicie tych zmian w swoim życiu, to one się od samego słuchania nie wprowadzą. Tu jest bardzo potrzebny gram praktyki, czyli zdecydowanie lepiej, jeżeli Ty zjesz przez siedem dni w tygodniu siedem rodzynek uważnie, niż wtedy, kiedy tylko raz o tym posłuchasz. Albo zupełnie czym innym jest jedzenie siedmiu rodzynek uważnie przez siedem dni w tygodniu, a zupełnie czymś innym jest pomyślenie o tym, że powinnam zjeść rodzynki siedem dni w tygodniu uważnie. Pamiętajcie, nie myślcie, tylko słuchajcie, e, róbcie. I nawet jeżeli wasz trening będzie trwał trzydzieści sekund dziennie, to to będzie wspaniałe doświadczenie. Ja Wam bardzo, bardzo, słuchajcie, dziękuję i życzę Wam udanego dnia. Ostatnio nagrywałam tutaj gęsi.
Więc się nawet gęsi czasami na autopilocie potrafią się spóźnić. A jest grudzień. Rzadko kiedy bywają gęsi tam nad lasem o tej porze roku. Bardzo Wam dziękuję, udanego dnia Wam życzę. Wyjdźcie na spacer, zapraszam Was jutro na Power Walk, a do siebie na Power Walka w czwartek o godzinie szóstej piętnaście za tydzień. Trzymajcie się, spacerujcie z nami. Do zobaczenia. Hej, hej.